Witam na kanale Stolarskie Triki z Ameryki i dziś będzie poruszony taki temat, jak zrobić, żeby na desce, jeżeli się położy bejce na powierzchni, żeby na końcach nie było to zbyt ciemne, bo nie jest wiadomo, znaczy wiadomo jest nie od dziś, że końce słojów zawsze absorbują dużo bardziej bejce i jest to dużo ciemniejsze niż na powierzchni i jeżeli komuś to nie przeszkadza i bejce są w miarę ciemne, to nie rzuca się tak w oczy, ale jeżeli bejca jest w miarę jasna i gatunek drewna jest w miarę jasny i załóżmy drzwiczki, tutaj mam drzwiczki, oczywiście one są pomalowane na biało, więc tego nie widać, ale chcę pokazać Wam, o co chodzi, że tu jest end grain, czyli końcówki desek, tu jest powierzchnia i jak to się pomaluje bejco, to to będzie dużo bardziej ciemne niż to. I zawsze tak nie da się tego uniknąć, nie stosując pewnych trików. Jak temu można zaradzić? Wiadomo, że tu głębiej penetruje bejca w te końcówki tych słojów i trzeba to po prostu zamknąć. Najlepiej jest zamknąć jakimś sealerem, czyli to po polsku będzie, nie wiem, kapon, jakiś podkład bezbarwny. To jedni stosują tak. Ja stosuję normalny w sprayu szelak, dlatego że jest najłatwiejszy w użyciu, jest na bazie alkoholu, także szybko schnie. W zasadzie w lecie jak się robi, to za pół godziny można już kłaść, przeszlifować i kłaść stain bejcy. Natomiast innym trikiem, który zajmuje więcej czasu, jest położenie kleju stolarskiego w proporcji 2 do 1, dwie wartości, dwa razy tyle wody co kleju musicie zmieszać i to wtedy tym się smaruje końcówkę słojów. Ja tu przygotowałem taki, miałem kawałek odpadu, Z gatunku drewna, żeby był jasny, bo na jasnym będzie w kamerze najłatwiej, najlepiej to widać. Ale to dotyczy wszystkich gatunków i wszystkich kolorów. Zawsze jest tak, że końcówka słojów jest ciemniejsza przy bejcowaniu, jeżeli się nie zasiluje tego, czyli nie położy szelaku, czy nie położy jakiegoś tam kleju. Ja zaciąłem to pod kątem u siebie na ukośnicy, chyba mam tam 55 stopni, żeby za jednym razem, jak przestawię kamerę i położę, żeby było widać po prostu, że nie trzeba było przekręcać tego, tylko będzie widać różnicę w tej powierzchni zasilowanej i niezasilowanej, czyli tu będzie szelak, tu nic nie będzie, tu będzie klej, tu też nic nie będzie i na całości położę potem jakąś tam bejcę. Ważna sprawa jest taka, że najpierw szlifujemy wszystko, czy to drzwiczki, czy jakieś elementy, czy tu, papierem jaki ma być, zazwyczaj jest to 150. Potem dopiero silujemy to, czyli zabezpieczamy. Jak to wyschnie, dopiero szlifujemy to jeszcze raz. Wtedy na powierzchnia jest przeszlifowana i nam przyjmie trochę bejcy, ale ta bejca nie podciągnięta zostanie głęboko, więc na powierzchni i na krawędzi, na końcówce, na końcach grainu, na końcach słojów powinien być kolor zbliżony, a nie taki po prostu czarny jak smoła. Przy tańszych meblach się tego nie robi, nikt nie zwraca na to uwagę, natomiast przy drogich meblach projektanci, którzy wiedzą co chcą, wiedzą za co płacą i wiedzą co chcą, żeby jak było to zrobione, także to się stosuje się to też przy filongach. Dlatego, że jeżeli jest filong, ja postaram się jakiś znaleźć, bo tutaj właśnie mam taki. Jeżeli jest filong, to wiadomo, że na bokach profil jest wzdłuż grainu, czyli wzdłuż słojów, ale na górze i na dole jest w poprzek. I potem jak pomalujemy to wszystko bejco, to te końce grainu są po prostu 2 albo 3 stopnie bardziej ciemne i często to wygląda źle. Dlatego stosuje się właśnie ten trik z szelakiem albo z klejem. Nie wiem, słyszałem, że ludzie też kładą kapon bardzo rozcieńczony, 2 do 1, czyli 2 razy więcej rozpuszczalniku niż Nie wiem, czy jest jeszcze teraz kapon. To słyszałem jakieś 30 lat temu w Polsce. W Ameryce większość facetów co robi stolarkę robi o szelak, bo po prostu idą, kupują i mają święty spokój bez rozrabiania, bez mycia pistoletu. Dlatego nie wiem, jak ktoś zrobi próbę z jakimś tam podkładem w Polsce i będzie mógł pracować, no to fajnie. Jak nie, no to trudno, musi szukać czegoś innego. Także przestawię zaraz kamerę i pokażę Wam, jak to robię. Zacznę od szelaku. Taki zwykły, normalny. I tu napisane, że to będzie właśnie ta część, że będzie szelaku. No i po prostu prysnąć. I to powinno wystarczyć. Teraz położę tu, ma być klej i tu mam rozpisane, że to jest jedna część kleju i dwie części wody i po prostu pędzelek mam trochę za mały. Normalnie to się stosuje bardzo dużymi pędzlami, no ale chcę Wam to po prostu pokazać, a nie tu robić jakiegoś tam prezentacji pędzelków. No i zazwyczaj pomalowane tak pędzelkiem końcówka tych słojów musi to schnąć 24 godziny. Także, a jeżeli chodzi o szelak, to nie ma żadnego znaczenia, 24 godziny też temu nie zaszkodzi, dlatego po prostu zostawię to teraz i nakręcimy to resztę kiedy indziej. Tam po przerwie, jako że minęło 2 dni, bo nie miałem czasu, żeby to dokończyć, ale to się nic nie stanie, także zakładam już rękawice i mówię, o co tu chodzi. <clears throat> Tak więc zrobiłem jeszcze jedną rzecz, a mianowicie na boku zaznaczyłem kreską i ta część jest przestrugana, a ta część jest przeszlifowana papierem 150. Dlatego, że jak zrobi się jakiś mebel i często widać, że o, jest pięknie, ładnie, równo i szlifuje się niedokładnie. Pokażę Wam, jakie, może ja tu na tym przestruganym tylko zrobię rysę papieru ściernego i pokażę Wam, jaka jest różnica, dlaczego wszystko należy przeszlifować taką samą gradacją papieru. Druga sprawa, Tu prawie mi się to starło, że po tej stronie był szelak, a po tej stronie nie ma nic. Tu natomiast nie wiem, gdzie to nawet było, dlatego że zeszlifowałem, ale to pokażę nam zaraz bejca pokażę nam, jak to zaabsorbuje. Powiem szczerze, że na takim materiale jak i ten mam, nigdy nie robiłem bejcy, dlatego że ten akurat materiał to jest paplar i zawsze on idzie pod farbę, dlatego że ma przebarwienia różne i pod bejce nie wyglądałoby to dobrze, ale że jest jasny, a tak akurat miałem odpad, więc pokażę Wam, jak to będzie wyglądać. Także, jak to mówią Amerykanie, cross fingers, czyli trzymajcie kciuki i jedziemy. Pobejcuję to dookoła i odłożę, niech to przeschnie z 5 minut, bo to musi wciągnąć po prostu, tak jak mówiłem, że musi to przynajmniej 5 minut wciągnąć, bo na małym kawałku to jak wytrzemy od razu, to nie jest problem, ale jak mamy bardzo duży panel, to wtedy nam wyjdzie inny kolor, jak ta bejca zostanie dłużej. Dlatego należy to zrobić, należy zostawić to bejce przez 5 minut. No dobra, niech ona tutaj sobie leży. Zobaczymy, potem wytrzemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mam 5 minut, widać, że to bardzo ładnie nam pociągnęło to bejce. I teraz wytrzemy to wszystko pięknie. I tu już widać różnicę znaczną. Nie wiem, czy to w kamerze będzie widać, że tu i tu jest bardzo zbliżony kolor. Potem inaczej może zdjęcia zrobię, bo a tu widać, że jest po prostu pociągnęło, jest dużo ciemniejszy. To samo dotyczy na tej stronie. Nie wiem, czy to widać w kamerze, ale tu proszę jest napisane, że to jest nie szlifowane, a tu jest szlifowane. I proszę zobaczyć, jaka jest różnica. Jeżeli zostanie nieszlifowane, To na powierzchni jest taki mini zgniot i bardzo różnie bejca się przyjmuje i tu widać, że jest bardziej uniform, a tutaj, że są takie łaty, nie wiem, czy to w kamerze widać, ale ja bardzo dobrze widzę, że są takie po prostu łaty i jeżeli się tylko przeleci szlifierko i nie zrobi tego dokładnie, przeszlifuje, to po bejcy wygląda to wszystko jak ubebrane, nie powiem czym. No dobra, drugi wycieram. Ten kawałek jest po kleju stolarskim. Tutaj przeszlifowałem boki, wszystko, także nie ma takiej różnicy jak na poprzednim. I nie wiem, czy to w kamerze będzie dobrze widać, ale ten zdecydowanie widać, że jest jaśniejszy i jest taki jak na boku, a ten jest dużo, dużo ciemniejszy. Zobaczyć można na boku i na front. Zresztą nie ma zdziwienia, po prostu koniec słojów bardziej ciągnie. Nie wiem, czy w Polsce jest dostępny szelak w sprayu, dlatego pokazałem Wam dwie metody, jak ja stosuję. Zazwyczaj to stosuję szelak, bo jest łatwiej, szybciej i mam po prostu dostęp do niego. Jest dość tani. Ale jak nie mam nieraz szelaku, to po prostu robię też z klejem. Jak to teraz wyschnie pięknie, to prysnę to jakimś lakierem, bo jak się pomaluje lakierem, to dopiero będzie kolor taki, jak powinien być. Tu właśnie doskonale widać te szlifowane i nieszlifowane. Tu jest taki równy uniform, a tu jest takie, są łaty. No dobra, trzeba poczekać chwilę. Finally is done, znaczy się nareszcie to zrobiłem, bo miałem długi dzień, ale jest odnośnie bejcowania parę rzeczy, które muszę Wam powiedzieć, a było kilka filmów już o bejcowaniu i zapomniałem tego powiedzieć. Tu jest tylko jedna strona, nie wiem, podkładu, jedna warstwa podkładu, nie jedna strona, jedna warstwa podkładu i nie wiem, czy to będzie widać dobrze na kamerze, że tu, gdzie jest szelak, pięknie to wygląda. Tu natomiast też widać był klej, a tu było, nic nie było. I tu, jak widzieliście, używałem takiego maleńkiego pędzelka, bo nie chciałem się brudzić dużego. Miałem taką jednorazówkę i po prostu za mało trochę tego kleju z tą wodą nałożyłem. Nie należy się obawiać, że będzie za dużo, bo jak to wyszlifujecie, to i tak otworzą się krawędzie i pociągnie wtedy tyle bejcy, ile potrzeba. A tu jak posprejowałem tak normalnie tym szelakiem, to widać, że widać tę różnicę po prostu, że tu i tu jest kolor jednakowy. Ja nie wiem, czy to widać w obiektywie, ale na żywo to widać. Tu mam kawałek, <clears throat> no nie kawałek, mam płycinę panela z orzecha pod bejco. I jeżeli dobrze pamiętam, to na tym jasnym drewnie była ta sama bejca, co mi została, co jest na tym orzechu. Orzech wiadomo, że jest drewnem ciemnym bardzo, dlatego jeżeli kupujecie bejce, to musicie zwrócić uwagę, pod jaki gatunek drewna, bo na każdym gatunku drewna ten sam kolor będzie wyglądał inaczej. Tu zrobię z tego zdjęcia, będzie widać, że ten end grain, czyli ta końcówka tutaj pięknie wygląda tak samo jak front. Było to robione za pomocą szelaku, tak jak tutaj Wam pokazałem. I był położony szelak, potem zaszlifowane wszystko, położona była bejca i położony został podkład. Potem zostało to złożone do kupy na takie gumowe podkładki. Pokazywałem w którymś odcinku, jak to składam. I na koniec został położony top coat, czyli warstwa wierzchnia dwa razy lakieru, dlatego tu jest taka różnica, bo tu po prostu na tym był tylko jeden podkład. Ale do czego zmierzam? Jak to w życiu bywa, klient zdecydował, że zamiast panela to w jednej szafce chce mieć szybę, <laughs> dlatego musieliśmy wyciąć ten panel i dlatego on został, a szkoda mi go wyrzucić. Także, bo to jest piękny kawałek materiału orzecha, także może jeszcze czegoś się przyda. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jeżeli, załóżmy, jeszcze raz muszę to wziąć, jeżeli szlifujecie pod bejce, załóżmy papierem 150 i coś tam gdzieś już kładziecie bejce i zostało i chcecie to doszlifować, bo coś tam zostało niedoszlifowane. Pamiętać, że zazwyczaj przy szlifowaniu ręcznym ta sama gradacja wygląda zupełnie inaczej niż przy szlifowaniu maszynowym, bo te szlifierki teraz są tak zwane orbit sander i one tak wibrują i z mojego doświadczenia wiem, że jeżeli mam coś zaszlifowane papierem 120 pod bejce, bo chcę, żeby było ciemniej i coś mi zostało i muszę ręcznie poprawić, to używam 150. Po prostu po ręcznym szlifowaniu powierzchnia pod bejcą wygląda ciemniej niż po maszynowym, dlatego użyć trzeba jednego stopnia wyżej. Jeżeli już było wykończone to papierem 150, a ręcznie musicie coś doszlifować, użyć 180. Tak to wygląda z mojego doświadczenia.
Żeby wyrównać czasami kolor, ponieważ drewno wiadomo, że ma słoje, ma w zależności gdzie rosło, ma różną gęstość często, dlatego że jak drewno jest odwrócone na zboczu góry, gdzieś rośnie i od jednej strony, od południowej, i od północnej, ono nie rośnie równo, jak są wiatry, zwłaszcza tu u nas w Ameryce. Często drewna z tej samej deski, z jednego kawałka i z drugiego, jak pobejcujecie, to będą różne kolory, bo one mają różną gęstość. Dlaczego lubię bejcę olejową? Dlatego, że tą bejcę olejową można mniej zetrzeć i zostanie ciemniejszy kolor i można w ten sposób to wyrównać. Innym sposobem jest do wyrównania jest, że trzeba przeszlifować, jeżeli chcemy mieć ciemniejszy, to gradację następnym stopniem, na przykład jak mamy przeszlifowane wszystko 120 i potrzebujemy, żeby było jaśniejsze, to to, co chcemy jaśniejsze, trzeba przeszlifować 150. Jeżeli mamy przeszlifowane już wszystko 150 i chcemy, żeby jakaś część była jaśniejsza, trzeba to przeszlifować 180. Też to się wyrówna. Wyrównać kolor można też kładąc alkohol. Jest odcinek o alkoholu, zamieszczę linka pod spodem. Alkohol świetnie kładzie taki uniform w kolor, ale ma swoje ograniczenia, mówię tam o tym, jakie. Najważniejsza rzecz przy bejcy olejowej. Ja nie wiem, czy w Polsce macie jeszcze bejce olejowe. Kiedyś były różne i wodne, i alkoholowe, i olejowe też. I miałem takie zdarzenie z 15 lat temu, co bardzo mnie zszokowało. Był budynek, w którym była drewniana podłoga i przyjechali firma, tam głównie Meksycy pracowali, było tam ze 400 metrów kwadratowych podłogi. I oni rozlewali beczkami, kurde, to bejce i takimi jak do betonu rozciągali to, następnie takimi pacami to wycierali i trzeci za nimi szli i wycierali to szmato i to po prostu tak szło i mnóstwo setki, pewnie kilogramów szmat zużyli. No i przy tym budynku, to był nowiutki budynek, jeszcze nie oddany, przy tym budynku stał kontener z odpadkami drewna, ze całych robót, kurde, wszystkie listwy przypodłogowe, wszystko odpady podłogi, wszystko tam było drewniane. I oni Zebrali te wszystkie szmaty i jeden to wrzucił do kontenera. I ja wyjeżdżając do domu miałem wena postawionego przy tym kontenerze, a jako że w wenie się siedzi wysoko w sprinterze, patrzę, dym leci z tego kontenera. I nie czekając od razu krzyknąłem do mojego pracownika, że dawaj gaśnicę i jako że zawsze na samochodzie mamy dużą gaśnicę, ugasiliśmy to. Szmaty z bejcy olejowej w dużej ilości, one dostają samozapłonu i to nie, wcale to nie musi być dni ileś, to wystarczy kilka godzin. Ja to widziałem na własne oczy i gdybym tego nie ugasił i tylko pojechał, to ten budynek by spłonął nowiusieńki. Także ja u siebie zrobię Wam zdjęcia, jak zawsze pobejcujemy cokolwiek, to rozrzucamy szmaty na podłogę, żeby one przez noc przeschły. Jak one wyschną, to potem to się zbiera, no i wiadomo, do kontenera się wyrzuca. Ale nigdy mokrych nie zrzucamy, dlatego że sam na własne oczy to przeżyłem. Ja wiem, że może komuś się wyda to śmieszne, ale tak jak powtarzam, ja byłem przy tym i ja to gasiłem i wiem, że one dostają samozapłonu tak jak mokre siano. Ci, co mają rodzinę na wsi, to wiedzą, o czym ja mówię. Ech. Rozgadałem się może za dużo, ale poruszyłem tematy, które zawsze zapominałem poruszyć i nie wiem, czy jeszcze wszystkie coś się nie przypomni za jakiś czas. Także jak się podobało, oczywiście dajcie lajka, miłego dnia i niech moc będzie z Wami.